Witam wszystkich. Chciałem opowiedzieć o kursie, który znajduje się na stronie c g wisdom kropka p l. Tym razem ten kurs poświęcony jest podstawom V-Raya oraz trzy D S Maxa. Nie jest to długi kurs, ponieważ, jak już powiedziałem, zajmuję się tylko podstawami, czyli takim wprowadzeniem. Jest on raczej przeznaczony dla osób, które dopiero chcą zacząć przygodę z trzy D Maxem albo już coś umieją, ale chciałyby uporządkować sobie jakąś wiedzę. Nie jest on tym razem poświęcony tworzeniu jakiejś, e, pełnej sceny, lecz polega on na, e, omówieniu pewnych zagadnień i podzieleniu tego na jakieś mniejsze części, aby można sobie łatwo znaleźć temat, który nas interesuje. Widzicie, tutaj jest lista filmów, które znajdują się w kursie. I są takie podstawowe rzeczy jak poruszanie obiektami, skalowanie, obracanie, kopiowanie. Więc wbrew pozorom są to proste rze-, rzeczy, ale część z nich można zrobić na wiele różnych sposobów i często można zrobić coś, powiedzmy, w lepszy albo łatwiejszy sposób i nie o wszystkich, e, takich małych ciekawostkach ludzie wiedzą, a naprawdę potrafią ułatwić życie e, i przez co można przyspieszyć pracę w trzy D S Maxie, a co za tym idzie, można skrócić czas pracy nad daną sceną. Poza podstawami w trzy D S Maxie są również, również tutaj podstawy V-Raya. I nie jest to takie, mm, nie są takie teoretyczne, y, tłumaczenia, gdzie, po, po których i tak byście nie mogli za dużo nic zrobić. Tylko są to, powiedzmy, takie praktyczne rady, pokazanie jakichś takich praktycznych rzeczy, które pozwolą Wam na przykład ustawić jakieś próbne ustawienia do renderu, aby łatwo go sobie policzyć, aby następnie móc zmienić to już na bardziej finalne ustawienia, które zajmą nam więcej czasu, ale już efekt będzie wtedy dobry albo bardzo, bardzo dobry. Pokazane też zostało jakieś, na przykład różnice między ka-, kamerą V-Ray oraz standard, czy też taka podstawa, by móc używać w ogóle V-Raya. Oraz pokazały te, pokazane też zostały typy światła, czyli na przykład jak można oświetlić scenę wnętrza na kilka sposobów, scenę na zewnątrz też na kilka sposobów oraz sztuczne światła. Dlatego w, ty-, w tym kursie nie ma za dużo renderów, tylko tutaj zapisałem sobie takie próbki, aby pokazać tutaj z grubsza, o co chodzi. Czyli właśnie mamy na przykład światło dzienne, jakieś takie bardziej pochmurne, wieczorne, sztuczne światła, róż-, różne typy. Można sobie przejrzeć wszystkie rendery na stronie, więc i jak już przerobicie ten materiał, to nie będzie stanowiło dla Was problemu ustawienie tego typu scen. Reasumując, jeśli chcesz z-, zacząć robić coś w trzy D Maxie, ale jeszcze na przykład nie wiesz co, tylko chciałbyś z grubsza poznać ten program, się jakoś z nim zaprzyjaźnić, to myślę, że powinien zacząć właśnie od tego kursu.